Nowe perfumy to syf, kiła, mogiła, jakość spada, kompozycje są coraz gorsze, więc zapraszam na krótki przegląd nowości. Numer 3 jest moim zdaniem najlepszy.
And I need you more than ever.
Zaznaczam, że jest to opinia po szybkich pierwszych wrażeniach z drogerii. Nowy Jean Paul Gaultier Scandal Absolu. Uważam, że jest najgorszy z całej linii, ale to ogólnie dobra ewolucja. Obcięto w nim charakterystyczną mandarynkę z serii Scandal, zwiększono gęstość, intensywność wanilii, zapach jest słodszy, bardziej pudrowy. Charakterystyczne DNA zostało zachowane, jest to ogólnie, tak jak mówiłem, dobra ewolucja, ale moim zdaniem najgorsza z całej trójki.
Co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz.
Rabanne Phantom Intense. No ja fanem tej serii nie jestem. Perfumy te pachną, jakby wymieszać klasycznego Phantoma z Paco Rabanne Invictus Victory Elixir. W sumie też dobra ewolucja, taka bardziej wieczorowa wersja Phantoma skierowana dla młodzieży.
How do you do, fellow kids?
Stronger With You Tobacco. No tutaj co najmniej 8 na 10.
Victory!
Bardzo mi się podoba dojrzalsza, gorzka, w sensie mniej słodka wariacja na temat Stronger With You. Tytoń nie gra tutaj pierwszych skrzypiec, nie jest jakoś mocno wyczuwalny, ale jednak go czuć i nadaje, tak jak mówiłem, pewnej gorzkości, dojrzałości serii Stronger With You, podobnie jak to robił i robi Absolutely. Hugo Boss The Scent Elixir. Bardzo dobra kompozycja jak na Hugo Bossa, czuć, że zapach trochę się zmienia w czasie, jakość jest wyższa w porównaniu do innych wyrobów tej marki. Nie jest to kopia żadnego popularnego DNA, chociaż czuć pewne podobieństwo do serii Stronger With You czy Azzaro Most Wanted. Po prostu jest on w tych samych klimatach. Największym problemem tych wszystkich nowych Hugo Bossów jest po prostu przestrzelona cena 600 zł.
Bitch, please.
Nie no, dajcie spokój.